Jezu, kocham Ciebie sercem swym. Tyś drogą, prawdą, życiem. Jezu, kocham Ciebie sercem swym. Tyś drogą, prawdą, życiem. Witajcie, moi drodzy. Umiłowani w Panu, gromadzimy się dziś wieczorem, aby dziękować Jezusowi za dar wiary, tej, która nie szuka znaków, ale ufa. Zatrzymajmy się i wsłuchajmy w Jego słowa. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Niech ta prawda dotknie dziś naszych serc i prowadzi nas ku głębszemu zjednoczeniu z Bogiem. Jezu, wierzę, choć nie widzę. Jezu, jesteś światłem duszy mej. Pokój Twój niech spocznie w nas, pokój Twój niech trwa w nas. Jezu, wierzę, choć nie widzę. Jezu, kocham Ciebie sercem swym. Zapraszam do wspólnej wieczornej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że błogosławisz tych, którzy potrafią zaufać nawet w ciemności. Przychodzimy do Ciebie z sercem otwartym, z wiarą, która czasem drży, ale nie gaśnie. Wzmacniaj nas, gdy nie widzimy drogi. Umacniaj, gdy przychodzą wątpliwości. Pozwól nam odpocząć dziś w Twojej obecności i zakończyć dzień w pokoju, który daje tylko wiara. Amen.
Nie muszę widzieć, by wiedzieć, że jesteś. Nie muszę dotykać, by czuć Twoją bliskość. Wystarczy cisza, wystarczy cisza, w której przemawia Twoja miłość. Wystarczy noc, by zajaśniało światło zaufania. Wystarczy cisza, w której przemawia Twoja miłość. Wiara jest mostem między sercem a niebem. Niewidzialna, ale niezniszczalna. Niech Bóg, który błogosławi tych, co wierzą bez oglądania, otoczy Cię dziś opieką i pokojem. Niech Twoje serce znajdzie odpoczynek w Jego obecności, a dusza niech raduje się światłem ukrytej chwały. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Ci, Jezu, za ten wspólny wieczór, za wiarę, która prowadzi nas przez ciemność, za światło, które przychodzi z Twojego słowa. Zachowaj nas w swoim pokoju na noc i daj siłę na jutro. Amen. Ty jesteś światłem, nawet gdy niebo zaciąga się chmurami. Ty jesteś drogą, nawet gdy stopy grzęzną w piasku. Ty jesteś życiem, nawet gdy wszystko milczy. Ty jesteś światłem, Ty jesteś drogą, Ty jesteś życiem. Panie, Ty jesteś życiem. Wierzę, nawet gdy nie widzę, bo Bóg jest wierny zawsze. Bracie, siostro, moi mili, jeśli modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Oaza Jezusa Modlitwy. Pomóż nam nieść światło wiary dalej. Udostępnij to nagranie bliskim. Niech każdy wieczór przynosi pokój i nadzieję w Jezusie.
Wiara nie potrzebuje wzroku, tylko serca gotowego zaufać. Trwam przy Tobie, choć oczy nie widzą, choć cisza nie mówi, choć noc nie daje odpowiedzi. Ty jesteś i to wystarczy. Trwam przy Tobie, Ty jesteś i to wystarczy. Trwam przy Tobie, Ty jesteś i to wystarczy. Trwam przy Tobie. Amen.